No, witam kochani, dawno nie było filmiku z tej serii, jakieś 3 miesiące temu? W tamtym roku? No więc dobrze by było odpowiedzieć na pewne pytania, które za ten czas zdążyły się uzbierać. Pierwsze podstawowe pytanie. Dlaczego zmieniłaś nazwę na Nivenel? O tak, ile to już było zmian na kanale. Kary nie umie się zdecydować. Cóż, wiem, że widzowie przyzwyczajają się do jednej nazwy, niektórzy wciąż mówią do mnie Kserda, ale wiecie co? To tylko kanał i mogę na nim robić co chcę. W rzeczywistości jestem po prostu Kari i to się nie zmieni. Ciężko mi było jednak na tym kanale się określić. Tak, od zawsze tematyka demonów itp., ale wiecie jak to jest. Każdy element trzeba do siebie dopasować. Nazwa, logo, kolory, a to razem tworzy piękny obraz. Nazwa Nivenel kojarzy mi się z czymś delikatnym. Niwe takie niewiadome, a co piękne i niewiadome wręcz pożądane, by to poznać. Adekwatnie do mojego kanału? Przyciągający mrok? Jak nietoperz pod maską pięknego motyla, jak świetlik prowadzący w głąb ciemnego lasu w kojący mrok. <laughs> Żartuję! Wcale fałszywy aniołek nie prowadzi dzieci w mrok! Nie no, żartuję! W moich filmach demony posiadają człowieczeństwo. Sprawy sercowe i w ogóle śmiechy, hi, he, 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 he. Pytanie drugie. Czy Avagras ma wątpliwości co do waszego związku przez LPS? <laughs> Oczywiście, że nie. Nie pozwala mi nawet z tego zrezygnować, ale nie to, że mnie zmusza. Jest szczęśliwy, że mam swoje niewinne hobby. Nie takie niewinne, bo szatan się tobą interesuje, Nivenel. Cóż, ale mimo tych moich zainteresowań widać we mnie siłę, cierpliwość i pasję. Bo nieważne, kto będzie miał o tym zdanie, trzymam się tego, co kocham. Avagras z chęcią służy mi pomocą i wspiera mnie. Trzecie pytanie. Dlaczego interesujesz się demonologią? Nie tylko dlatego, że lubię takie klimaty, ale może dlatego, że zawsze interesowało mnie to, co niejasne. Zawsze interesowały mnie niewyjaśnione zjawiska i zagadki, lub jako dziecko uwielbiałam szukać luki, układać puzzle, znajdować różnice, dociekać się źródła prawdy. Z religii na przykład wąż nie kazał Ewie zjeść owoc, on tylko ją kusił, a ta dała się zwieść. Nie ma tylko winy po jednej stronie. Każdy nosi w sobie winę, każdy nosi w sobie grzech. W głębszych przemyśleniach po zapoznaniu się z religią demony uczą, choć co prawda w okrutny sposób. Ale skoro złe dusze same są w sobie złe, dlaczego karają złych ludzi? Te tematy można drążyć i drążyć, ale lubię poznawać, jakie są ciemne strony. Nivenel, przecież ciekawość to pierwszy stopień do piekła. Po raz kolejny, jak bardzo do mnie podobne. Pytanie czwarte. Jak radzisz sobie z hejtami? Kiedyś wszystko brałam do siebie, ale po prawdzie po co mi to? Nic to do mojego życia nie wniesie i nic nie wyniesie. Losowe obce osoby, które po prawdzie chuja mnie znają, a mają mnie oceniać przez internet? No proszę.
Szczerze, z czasem to po prostu robiło się nudne. Nie chciało mi się nawet do końca czytać pewnych wypocin, bo same początki były samym kłamstwem. Prawdę o sobie znam tylko ja. Nikt nie będzie mi wmawiał, że jest inaczej, a jeśli komuś nie podobają się moje produkcje, nie muszą przecież ich oglądać. Dlatego jest to dla mnie bez sensu, gdy taka osoba na siłę chce zniszczyć mi humor. Nie zniszczy, bo samą swoją żałosną aktywnością pokazuje, że albo jest zazdrosna, albo ma za przeproszeniem spierdolone hobby i gnębi innych w internecie. To głupie i bez sensu, dlatego nie powinniście takimi osobami się martwić. To tylko marnowanie czasu i zaśmiecanie sobie głowy dziecinnymi zagrywkami. Pytanie piąte. Jak u ciebie ze zdrowiem? Ostatnio często padało to pytanie na różnych portalach. Cóż, powiedzmy, że bez zmian. Na pewien czas bóle serca się uspokoiły, ale niedawno znów nawiedzają mnie małe ataki, jakby z każdym biciem serca nóż właził coraz głębiej. Krwotoki z nosa, osłabienia, ale niby wszystko okej, chyba że mam chujowych lekarzy. A poza tym nie przejmuję się, bo to mija. Wiem, co w takich sytuacjach robić. Poza tym mama i Avagras służą mi pomocą. Pytanie szóste. Jakie dziwne zwierzę chciałabyś mieć jako swojego pupila? Chciałabym mieć kruka. Takiego wielkiego skurwysyna. Albo czarnego, niebieskiego okiego wilka. O. Pytanie siódme. Czego się boisz? Tak, to pytanie już się pojawiło, jednak doszedł chyba jeszcze jeden lęk. Prócz utraty bliskiej osoby przez śmierć, boję się braku kontroli. Jakiś czas temu doświadczyłam tego. Te wszystkie nerwy, którymi się najadłam w przeszłości, odbiły się na moim zdrowiu. Jestem osobą opanowaną, spokojną, ale jest na świecie taka osoba, która odkryła mnie siłę mojego gniewu, ataki furii, które są dla mnie niebezpieczne. Albo wyleje mi się serce, albo inaczej zrobię sobie krzywdę. Ostatnio walnęłam z całej siły rękoma o stół, po czym wszystko się z niego odbiło i spadło. Oczy miałam nieobecne i przepełnione nienawiścią, jak to powiedziała moja mama. A sama odkryłam nowe poziomy moich strun głosowych, bo krzyczałam jak opętana. Potrafię mieć ataki nerwicy, przez co inni panicznie muszą mnie uspokajać, a przez następne 3 dni boli mnie głowa. Tak, boję się braku kontroli. Nie mogę zatracić siebie. Pytanie ósme. Gdybyś miała okazję wybrać się na polowanie, zabiłabyś? Nie bierzcie mnie za bezduszną, bo serio kocham zwierzęta, ale będę szczerą. Zmniejszyła mi się wrażliwość. Mniejsze zwierzęta raczej z dystansu bym zastrzeliła, ale taką sarnę pewnie bym się zawahała, ale ostatecznie bym zastrzeliła. Podziękowałabym również za dar. Boże. Spróbowałabym sarniny, a króliki mają takie mleczne mięso, słodkie. Dziewiąte pytanie. Czego jednocześnie chcesz i nie chcesz? By ludzie się mnie bali. No, fajnie, miałabym spokój, nikt by mi nie podskakiwał. Ten strach w oczach, karmię się tym. No ale niech nie uciekają, no, chcę poznać wasze chore umysły. Dziesiąte pytanie, ostatnie. Co ci się nigdy nie znudzi? Wiedźmin. Matko, ta muzyka, klimat, zawsze popadam w trans, a jak bardzo mi się chce wyjść na spacer w łąki lub las, z dumą mogę nazwać się fanką. A więc to na tyle w tym filmiku. Jeżeli chcecie zadać mi jeszcze jakieś pytania, to zapraszam Napisać w komentarzach, proszę. W opisie macie również linki do mojego Aska, Instagrama, grupy na fejsie. To jest standard i powinniście tam być, bo tam jest wszystko, co byście chcieli wiedzieć. Nawet spoilery filmów, które jeszcze nie wyszły. Daty premiery, kurwa! <laughs> Dobra, to ja się będę już z wami żegnać. Także jak się coś fajnego, ciekawego uzbiera, jakieś takie fajne pytanka, których na przykład nie było, to zrobię kolejny odcinek takiego Q&A, tak żebyście mieli. Proszę o lajka, proszę o suba, żebyście byli na wiadomce wszystko, a to motywuje mój kanał, moją osobę i w ogóle fajnie się czuję. No to papa, kocham was, buziole! Mua!
Daj suba, bo cię nawiedzę.